Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałem Wam e, pokrótce pokazać moją hodowlę, bo jeden widz e, prosił, a akurat nie trafiło się, że mam dzisiaj wolny czas, więc postanowiłem to nagrać. Na dzień dzisiejszy, osiemnastego grudnia, mam trzy samice i jednego samca. To jest ta samica z, tego, z tegorocznego miotu. Nie wiem, ile ona waży, a około trzy i pół kilo. Ona e, e, chyba będzie raczej na sprzedaż. Cena to około będzie około dziewięćdziesiąt złotych może. E, dalej mamy poniżej mamy samca. O, taki wiekowo tak samo jak ta samica powyżej. Ten samiec zostaje i będzie do dopuszczenia do tej samicy e, mojej nowej wiedeńskiej. E, Drugi, trzecim królikiem jest e, ta samica wiedeńska niebieska, która będzie do opuszczenia z tym samcem brązowym. Ma, waży ona koło, też koło coś koło trzech kilogramów i nie jest na sprzedaż. Tu jest ta samica, już koło pięciu kilo chyba. Ona też jest na sprzedaż, też cena będzie koło stu pięćdziesięciu może. Kwestia dogadania. Cena wysoka z tego otóż powodu, ponieważ samica jest kotna. E, miała ona sześć młodych. Jeden był chyba za słaby i padł, a pięć odchowała. Także na razie tyle. I za chwilę wam pokażę jeszcze dalszą część. Tak więc jestem, bo chciałem wyciągnąć prasę i wam pokazać, jakie zmiany w niej przeszły. Zostało e, przewiercona na wylot i wstawiona śruba. I wywiercona została również tutaj dziura, aby móc przeprowadzić sznurek i żeby była dobrze ściśnięta. Drugą częścią są tutaj takie blok, e, stabilizatory u góry i na dole została wymieniona blacha na dwumilimetrową. Od tamtego czasu, co pokazywałem wam e, e, coś z tym dezosanem, jak był cały worek, już się skończył.
Zostało tak, a odnośnie tak jakiego dawkowania, to na te cztery klatki, co u mnie są, idzie taki oto słoiczek. I zostało tylko tyle. Tu jest półtora słoika chyba. Także na pewno będzie filmik pokaza- pokazany z unboxingu paczki. I tutaj oddał, yy, co ja tutaj jeszcze miałem mówić o. Tu jest kosteczka, która została jeszcze raz zrobiona. Takie kosteczki wychodzą z tej pracy oto. Odnośnie, że mam ten traktor swój, tego Gutbroda, to mi to nie wystarcza i o, e, przeglądam teraz różne jakieś e, strony za traktorem samoróbką jakimś. Ceny wahają się około czterech tysięcy, takich z podnośnikiem, jak już miałbym szukać. Na razie to jeszcze tylko to są, jest to w planach, a potem to się zobaczy, jak będzie, bo na wiosnę chciałbym e, pokazać wam pracę przy, ogólnie przy sianie. Koszone będzie cztery ary trawnika, trawy takiej bardziej. E, a ogólnie trawa to, nie wiem, tutaj jak od łyka przełożę, to jest tej wielkości trawa. Może większa będzie. Może to jest pocięte na pół. Zależy. Jeżeli, jeżeli będziecie, będziecie chcieli, to mogę wam wprowadzić taką serię, że będę pokazywał wam różne odcinki związane z, z remontem silnika w moim traktorze, ale to zależy od was, bo może nie chcę wam się, żeby było na kanale o królikach, o jakichś maszynach. To zależy od was. Będziecie chcieli, to nie ma problemu z tym. Będą ferie, teraz święta się zaczynają. Może będzie coś więcej filmików. O, ja akurat nie zapomniałem wam powiedzieć, że ch- będę chciał wam pokazać działanie oto tej całej prasy, jak powstaje jedna kostka. Także to chyba było na tyle w tym odcinku. Także do zobaczenia. Cześć.